Witam was bardzo serdecznie w filmie z najnowszego Need for Speed Most Wanted by Criterion. Trochę się zbierałem do tego filmu, ale w końcu nakręciłem go i postaram się zrobić to, co prosiliście na forum, dokładnie może 4 osoby, czyli pokazać ogólny zarys miasta, najciekawsze miejsca, których za dużo, tak jak mówiłem, nie ma, po prostu miasto nie powala na kolana. Wcześniej widzieliście moje statystyki i moje świeżo zdobyte dziecko, czyli ostatni samochód z czarnej listy. Zajęło mi to, jak widzieliście, 10 godzin. Oprócz tego mam znalezione wszystkie samochody, czyli mniej więcej wiecie, ile zajmuje zdobycie wszystkich samochodów. 10 godzin przy normalnej rozgrywce. <clears throat> Nie przedłużając dalej, myślę, co by wam tu pokazać. Chyba zaczniemy od lotniska, które można powiedzieć jest fajną rzeczą. Przenieśmy się tam, nie będziemy się jechać. Wybierzmy sobie jakiś samochód z lotniska. Tu jest Ford Focus, skocz do pojazdu. I tak jesteśmy w pierwszym miejscu, które chciałbym wam pokazać i które jest warte mniej więcej pokazania. Dawaj, Focusie, dajesz! Lotnisko jest bardzo efektowne. Kilka wraków, możemy różnie skakać. O kurde, za wolno jechałem i się rozbiłem. O, jaki ładny piruet zrobił. Mamy tutaj na lotnisku też kilka samochodów. Tu jest fajny wrak. To, co widzicie, to jest grafika na maksymalnych detalach, jakie są dostępne w grze. Czyli wysoka rozdzielczość, wszystkie cienie, szmery, bajery i tak dalej w rozdzielczości HD. Jak widzicie, nawet udaje mi się to nagrywać, choć się martwiłem o tym, bo wcześniej zmierzyłem sobie <clears throat> frapsem ilość FPS-ów, jakie mam i miałem cały czas 30 podczas gry, co mnie trochę zmartwiło, ale widzę, że jak nagrywam, to też mam 30, więc jednak optymalizacja jest trochę dziwna.
No, oprócz tego, jak przeszedłem już tą grę i coraz dłużej w nią gram, to coraz mniej mi się szczerze osobiście ona podoba i coraz w niej znajduję minusów i coraz bardziej mnie irytuje. Szczegóły poznacie <clears throat> w mojej recenzji. Tutaj chciałbym jednak pokazać suche fakty i samą grę. Jedyna rzecz, która naprawdę mi się podoba i która po prostu opad szczęki z niej mam, to jest dźwięki samochodów są po prostu rewelacyjne. Na przykład dźwięk Subaru Imprezy z turbosprężarką, czy Lancera, którego zaraz wam podmienię, jest po prostu rewelacja. Albo po prostu każdy samochód, dźwięk silnika jest świetny i po prostu czasem wjeżdżam do samego tunelu, żeby tylko posłuchać dźwięku samochodu i tyle. Wystarczy posłuchać. Ho, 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 piękne te. Aż po prostu sama Micha mi się cieszy, gdy tylko słyszę te. Kolejny chyba pamiętam, widziałem, że jak przejeżdżałem miasto, generalnie twórcy poszli na łatwiznę, wzięli parę elementów z Hot Pursuit, którego stworzyli, parę elementów też z Most Wanted'a oryginalnego. Mapę dajmy. Przykładowo, tu miejsce, ta serpentyna jest po prostu żywcem wzięta, jeśli dobrze pamiętacie, <clears throat> była w oryginalnym Most Wanted, jak i również chyba z tego co pamiętam w Hot Pursuit też była podobna serpentyna. Czyli taka kręcąca się droga bezcelowo, żeby tylko zrobić dłuższą. Powoli zbliżamy się do nocy, zobaczymy też jak wygląda w nocy gra. Bo jeśli oczywiście dobrze wiecie, mamy tryb dnia i nocy. No i wypadki, które są tu dosyć częste. Jest oczywiście też autostrada wokół całej gry, całego miasta, która też na myśl przywodzi oryginalny Most Wanted, wokół którego w oryginalnym robiłem pościgi, bo najłatwiej było zrobić jakieś dodatkowe wyzwania, czy na przykład uszkodzić parę tam radiowozów, jeśli dobrze pamiętacie. Jedynie co mnie martwi w grze, to niewielka ilość skrótów podczas wyścigów. Jeśli na przykład są tak jak skróty tutaj, to albo one niewiele dają, albo się po prostu nie da z nich skorzystać, ponieważ punkt kontrolny jest na przykład na drodze. Jeśli pojedziemy krótszą drogą, to nie zaliczy nam wyścigu. A ty co tak migasz? Kolejna fajna rzecz to chyba jest park, z tego co pamiętam. Tam można fajne skoki urządzać. O, weźmy samochód, który nie wydaje na przykład w ogóle dźwięków, tylko buczy, czyli elektryczną Tesla Roadster. Pojeździmy sobie teraz trochę w ciszy po parku. Trzeba zachować trochę się w miejscu publicznym. Tu można fajnie driftować wokół tego pomnika, obelisku. No dawaj, dawaj, dawaj elektryku, dawaj, dawaj. Ty bezduszna maszyno. Chyba źle pojechałem, no ale tutaj też można wjechać. I rozbijemy billboard, którego jeszcze nie rozbiłem. Hopa, i jest. Ups, tego nie było w planach. Czekajcie, gdzie to było? Aha, to tam? Chyba tam, tak. Tutaj jest jakiś hotel? Muzeum? Kolejną rzecz, która jest na pewno, można powiedzieć, przypominająca 1 do 1 kawałek trasy z Hot Pursuit, jest to zakręt na górze przy latarni. To jest po prostu 1 do 1 prawie wyjęte z Hot Pursuit. Pamiętam, było takie miejsce. Może nawet jak będę robił filmy z tej części, to może ją pokażę, to miejsce. Dokładnie jakaś latarnia jest, jest taki nawrót, jest droga w dół, to pamiętam.
Przy okazji pojedziemy do portu, do doków i zrobimy jedne z największych skoków, jakie chyba są w grze. Opa! No, bez nitro to trochę słabo, bez opon terenowych. No, dobrze, znalazłem to. Jakiś bardzo ciekawa konstrukcja. Nawet jeszcze ani razu po niej nie jechałem. Zobaczmy, jak się po niej jedzie. To jest... Hehe, nawet fajnie widzę. A, bo są dwa takie łuki. I lecimy! Bum! 120 metrów, ha, ha, ha. Zmiana kolorku. Fajna jest jeszcze rzecz w tym mieście, że można, <clears throat> tak jak w Burnoutie Paradise, wjeżdżać na parkingi i na różne budynki. Na przykład możemy bez problemu sobie wjechać tutaj na budynek. Znaczy, co ja gadam na budynek, na parking, na samą górę. No. Fajnie się tu tylnonapędowym driftuje. Czteronapędowym GTR-em trochę jest to ciężko. No i jesteśmy. I jeszcze jeden skok. O, przypomniałem sobie o kolejnym miejscu, które jest żywcem wzięte na przykład z Burnouta Paradise. To jest most z billboardami na środku i górny most, na który możemy skoczyć. Kto grał w Burnouta, od razu pozna. Kto nie grał, ten się dowie, że coś takiego jest. Weźmy rusztowanie na kołach. Chyba najszybsze na świecie rusztowanie na kołach. No i to jest żywcem wzięte. Tak samo było na środku rampa. Skoczenie na górę, billboard i zjazd. I też można drugi billboard na górze też jest. Tak więc jak widzicie, trochę twórcy się za bardzo <clears throat> nie postarali. No tak więc teraz trochę się przejadę po ciemku, po nocy, po mieście.
I trochę się porozbijam. Prawdopodobnie jeszcze nakręcę dwa filmy, żeby pokazać wyścigi i pościg, które są, można powiedzieć, dużo, dużo, dużo trudniejsze niż w wcześniejszych częściach. Szybka zmiana auta, no chodź tu bliżej. No aż mi wyjechał, chłopie! A to jest drugi most, który też taki był w Burnoutie Paradise. Taki dużo mniejszy, też z dwoma billboardami. O, tym się nawet jeszcze nie bawiłem w sumie. Opa! No i może na koniec przejdziemy się... Nie to. No i może na koniec przejedziemy się grubciem. Czyli wchodzimy do Easy Drive i bierzemy grubcia, czyli Bugatti Veyrona Super Sport. Tylko z tego miejsca, dobra, niech będzie z tego.
Ha, tuż obok było. Nie to miałem na myśli, ale dobra. Weźmy z nim na autostradę. Biały, dajcie mi... Aleś mi dał kolor. A nic, dobra, nie będzie ten. Zróbmy grubciem jak najwięcej. Niby teoretycznie może jechać 436 na godzinę. Spoiler się wysuwa. Ała. 300. On rzucił dopiero szóstkę. Spoiler się chowa. No i było <clears throat> rozbicie się. Spróbujmy jeszcze raz. Kurde, czemu jest taki duży ruch? Dobra, policja mnie ściga, ale zaraz mnie zgubi. Ups, tego nie było w planach. No tak jak mówiłem, to jest dosyć częsta rzecz. Chyba jednak nie uda mi się rozpędzić tutaj do tych 400.
Advised, all units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located. Return to duty until further notice.
I rozbicie się o ścianę, co jest dosyć częste, choć nie powinno mieć miejsca. Dobra, ostatnia próba do rozpędzenia grubcia do 400. Dajesz, grubcio, dajesz. Dajesz, grubcio, dajesz, 360. No i się rozbiliśmy. Dobra, to na tym będę kończył ten film. Prawdopodobnie zrobię jeszcze dwa, czyli z pościgów i pokażę jeszcze trochę wyścigów. Tak więc do zobaczenia.